Siemanko, z tej strony SirMisiek. Postanowiłem przygotować dla Was materiał, w którym dowiecie się o podstawowych poradach, które ułatwią Wam start w grze steelrising. Porady te przydadzą się nie tylko osobom zaczynającym swoją przygodę z grą, ale również osobom, które już znają ten trudny gatunek, jakim niewątpliwie jest soulslike. Gdy rozpoczynasz nową grę w steelrising, musisz dokonać wyboru związanego z klasą postaci. Wybór ten wpływa na kilka czynników, które mają znaczenie szczególnie na początku rozgrywki. Każda klasa w steelrising przypisuje określony styl walki, dyktując, jak podejdziesz do każdego starcia z wrogiem, przynajmniej w pierwszych kilku godzinach rozgrywki. W tej grze nie ma najlepszej klasy, wszystko sprowadza się do preferowanego stylu gry. Wolisz zwinnego wojownika, który może wykonać kilka szybkich ataków, a może jesteś bardziej awanturnikiem walczącym w zwarciu, który zadaje potężne ciosy. Krótko wytłumaczę Ci, o co chodzi w każdej klasie i jakiego stylu walki można oczekiwać od każdej z nich. Strażniczka to klasa walcząca w zwarciu, która polega na zadawaniu ciężkich obrażeń fizycznych, a jednocześnie jest w stanie wytrzymać trafienia wrogów dzięki wysokiemu zdrowiu. Ta klasa to rodzaj czołgu dla tych, którzy lubią walczyć w zwarciu z wrogami. Strażniczka jest prawdopodobnie najlepszą klasą początkową w steelrising, ponieważ jest zbudowana, aby przyjmować uderzenia. Broń, jaką posiada, to ciężki, masywny młotek, który wolno się nakręca, ale zadaje duże obrażenia. Specjalny ruch to tarcza pozwalający blokować ataki wroga, a podstawowe obrażenia fizyczne to siedemdziesiąt cztery. Żołnierz to zrównoważona klasa o przeciętnym zdrowiu, dużej wytrzymałości i umiejętności używania ciężkiej broni do zadawania ponadprzeciętnych obrażeń fizycznych z dużą szansą na odrzucenie wrogów. To dobry wybór dla graczy, którzy chcą mieć początkową klasę w steelrising, która oferuje bardzo konwencjonalne wrażenia z odrobiną różnorodności. Broń, jaką posiada, to ciężka halabarda z większymi obrażeniami niż przeciętne i przyzwoitym zasięgiem. Specjalny ruch to atak dystansowy, który pozwala oddawać strzały na odległość, aby zadać dodatkowe obrażenia. Podstawowe obrażenia fizyczne to sześćdziesiąt cztery. Tancerka to zwinna i wytrzymała klasa o doskonałej wytrzymałości, która może szybko łączyć ataki i unikać większości ciosów, ale może również skorzystać z pomocy wachlarzy, aby wykonać idealne parowania, a następnie zadawać ataki odwetowe. Tancerka jest nastawiona na szybkie wypełnianie wskaźnika unieruchomienia wroga, oszałamiając go, aby zadać krytyczne ciosy. Jeśli chcesz szybkiego i zwinnego wojownika, tancerka jest klasą dla ciebie. Broń, jaką posiada, to szybki wachlarz z lekkiego metalu, który zapewnia dynamiczne ataki ze średnimi obrażeniami fizycznymi. Podstawowe obrażenia fizyczne to pięćdziesiąt dwa. Alchemiczka. Najlepiej można opisać ją jako początkową klasę magiczną steelrising, choć z bardziej wyraźnym komponentem walki wręcz niż w grach takich jak Elden Ring czy Dark Souls. Klasa alchemika najlepiej łączy się z bronią alchemiczną, która może zamrozić, porazić prądem lub podpalić wrogów, aby wywołać trwałe alchemiczne dolegliwości. Klasa ta powinna odpowiadać graczom, którzy chcą bardziej niekonwencjonalnego i taktycznego stylu walki. Oręż, jaki posiada ta klasa, to podwójna lekka broń, która zadaje niewielkie obrażenia, ale po nasączeniu lodem może spowodować znaczne obrażenia alchemiczne.
Ruchem specjalnym jest inwokacja lodu. Podstawowe obrażenia fizyczne to czterdzieści pięć. Początkowo może wydawać się, że Steelrising jest pozbawiony jakichkolwiek znaczników misji. Nie znajdziemy tutaj typowej mapy ani radaru w górnej części ekranu. Z takich elementów zrezygnowali twórcy. Zamiast tego jednak zapewnili przedmiot o nazwie kompas, który zdobywamy jeszcze w prologowej lokacji, tej poza Paryżem. Po zebraniu sprzętu znajdziesz go w ekwipunku. Wystarczy, że przypiszesz go do jednego z kilku dostępnych slotów, a następnie wybierzesz go z pola gadżetów, tego znajdującego się pod paskiem zdrowia i wytrzymałości. Tym samym na mapie pojawią się znaczniki aktywnych misji. Pomogą Ci one dowiedzieć się, gdzie musisz się udać, aby kontynuować interesujące Cię zadanie. Korzystanie z kompasu nie zużywa żadnej staminy, a także nie niszczy przedmiotu. Możesz go używać do woli. Steelrising nie ma zbyt wielu rozchodzących się ścieżek, ale i tak warto się rozglądać. W zakamarkach mapy można znaleźć ukryte różne przydatne przedmioty. Każdy poziom ma wiele nowych interesujących miejsc do odkrycia. Niezależnie od tego, czy są to zamknięte bramy, do których nie możesz się dostać, wieże lub budynki, na które po prostu nie możesz się wspiąć, zamknięta skrzynia, którą chcesz ograbić, czy coś innego. W miarę postępów w grze będziesz pokonywać tytanów, a różni tytani odblokowują nowe narzędzia do odkrywania poziomów wokół Paryża. Zwróć więc uwagę na obszary, do których wcześniej nie mogłeś dotrzeć lub zagadki, których nie mogłeś rozwiązać i spróbuj pokonać te wyzwania, wracając w te miejsca. Kolejną wskazówką dla początkujących jest obserwowanie wrogów, którzy są podświetlani na czerwono. Czasami zobaczysz, że niektórzy wrogowie migają czerwonymi wykrzyknikami wokół paska zdrowia. Oznacza to, że nadchodzi bardzo potężny atak wroga. Zazwyczaj wrogowie rzucają się na ciebie lub przeskakują w taki czy inny sposób. Aby poradzić sobie z bardzo potężnym atakiem, jedyne co możesz zrobić, to perfekcyjnie wykonać unik. Kiedy już wiesz, którzy wrogowie wykonują takie ruchy i kiedy, możesz zaoszczędzić trochę wytrzymałości na jeden lub dwa uniki. Tarcze przyjmą część obrażeń i wyczerpią twój pasek wytrzymałości, podczas gdy kontratak jest niezwykle trudnym wyczynem do osiągnięcia przy takich atakach. Podczas walki nieustannie zwracaj uwagę na pasek wytrzymałości, ten zielony. Kiedy twoje ruchy i ataki doprowadzą do jego zmniejszenia, wycofaj się, by zregenerować kondycję lub użyj chłodzenia, aby uzupełnić wytrzymałość. Jeśli namierzysz przeciwnika i zajdziesz go od tyłu, będziesz w stanie zadać mu obrażenia krytyczne. Słabsi wrogowie zginą od jednego ataku. Silniejsi zostaną znacznie osłabieni i powaleni, co da ci szansę na kilka dodatkowych ataków. Cios w plecy oznaczony jest czerwonym rombem. Granaty są często spotykanym towarem eksploatacyjnym na paryskich ulicach i w dzielnicach. Można tutaj spotkać granaty mrozowe, ogniowe, elektryczne, unieruchamiające i odłamkowe. Te granaty mogą zadać wiele obrażeń, sprawiając, że niektórzy minibossowie, twardsi zwykli wrogowie, a nawet bossowie tytani będą znacznie łatwiejsi do pokonania. Więc jeśli masz problem z walką i potrzebujesz gdzieś pomocy, nie krępuj się znaleźć swoje preferencje dotyczące granatów, zdobywając łupy lub kupując je w sklepie za pomocą esencji dusz. W świecie Steelrising możecie natrafić na drzwi, na których powieszony jest kotylion. Oznacza to, że wewnątrz znajdują się ludzie, z którymi będziecie mogli porozmawiać. Czasami te postacie dają wam mini zadania, które nie są odnotowane w dzienniku, lub dostarczą ci cennych informacji, a czasami poproszą o pomoc, czy też pogłębią waszą wiedzę o historii gry.
Jeśli będziecie przechodzić koło takiej lokacji, to powinniście usłyszeć jakąś rozmowę. Przechodząc pomiędzy poszczególnymi etapami, możecie odblokować wcześniejsze niedostępne ścieżki, tak zwane skróty, aby łączyć lokacje między sobą. Taki zabieg sprawia, że będziecie czuć nieco więcej swobody w trakcie wykonywania kolejnych etapów fabularnych. A szybką podróż w grze Steelrising odblokujecie po przejściu głównej misji fabularnej Władca Maszyn, czyli mniej więcej po około dwóch godzinach rozgrywki. Po rozmowie z Markizem otrzymacie klucz do bezkonnego powozu, za pomocą którego będziecie mogli nie tylko podróżować po świecie gry Steelrising, a także wykonać te same akcje, które dostępne są w punktach kontrolnych. W każdej grze typu soulslike gracze mogą korzystać z punktów odpoczynku, które umożliwiają zapisanie postępu, odnowienie punktów życia, a także wprowadzenie różnych zmian, jak na przykład rozdanie punktów atrybutów czy umiejętności. Oczywiście w Steelrising można natknąć się w różnych miejscach na punkty odpoczynku, które w tej produkcji nazwano westalkami. Aktywacja tego punktu nie tylko uzdrowi waszą postać, ale także ożywi wszystkich przeciwników, których wyeliminowaliście po drodze. Co więcej, aktywując westalkę możecie także wykonać kilka innych akcji, między innymi zwiększyć wartość atrybutu postaci, ulepszać wyposażenie, zdobyć bronie, stroje czy przedmioty jednorazowe za esencję dusz. Rozgrywka w Steelrising stoi na bardzo przyzwoitym poziomie, jednak twórcy udostępnili opcję asysty dla graczy, którzy chcieliby dostosować poziom trudności. Możesz zmienić kilka parametrów, jak poziom obrażeń zadawanych przez wrogów, zwiększyć szybkość regeneracji wytrzymałości, czy włączyć zachowywanie esencji dusz po śmierci, dzięki której rozwijasz postać. Tryb asysty w grze Steelrising możecie włączyć w trakcie tworzenia nowej postaci lub w dowolnym momencie w trakcie rozgrywki. Pamiętajcie, że wasza postać jest robotem i niestety nie jest wodoodporna, dlatego zachowajcie więc najwyższą ostrożność, jeśli chodzi o głęboką wodę, bo wpadając do niej podczas rozgrywki automatycznie zginiecie. Jeśli materiał Ci się spodobał, będę wdzięczny za lajki i subskrypcje. Piszcie również w komentarzach, jaką klasę wybieracie na początek. Powodzenia!